Dzień dobry, Agnieszka Piesto, kanał Państwo Piesto, kanał o przedsiębiorczości i inwestowaniu w nieruchomości. Dzisiaj postanowiłam nagrać dla Państwa taki spontaniczny film, update, informacje o tym, co dzieje się na rynku nieruchomości. Przepraszam za mój głos, jak Państwo widzicie, głos trochę straciłam, ale mam nadzieję, że będę na tyle wyraźnie do Państwa mówić, że uda się Państwu wyczytać, usłyszeć te najważniejsze informacje. Prosiłabym tylko o jakieś potwierdzenie, czy ten stan głosu jest dla Państwa akceptowalny i postaramy się omówić pokrótce te wszystkie najważniejsze tematy, które chciałabym z Państwem omówić. A mianowicie to, co dzieje się na rynku nieruchomości w takiej szerszej perspektywie, jeżeli bierzemy pod uwagę rynek sprzedaży mieszkań, a także rynek wynajmu mieszkań. Chciałam się tak skupić na tym, co się wydarzyło w ostatnim czasie, gdyż rosnący popyt na mieszkania przy tak małej ofercie mieszkań do sprzedaży powoduje nakręcanie się tych cen nieruchomości. Jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co działo się w ciągu ostatnich trzech kwartałów bieżącego roku w siedmiu największych miastach Polski, to zostało zakupionych około czterdzieści jeden tysięcy lokali. Przy czym jednocześnie nowych mieszkań, które zostały oddane do sprzedaży, które trafiły do sprzedaży, jest jedynie dwadzieścia osiem tysięcy i wynika to, to są dane, które możemy zaczerpnąć z serwisu Otodom. Jeżeli popatrzymy jeszcze nie tak daleko wstecz, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty i mieliśmy tutaj zupełnie inną sytuację. Był to rok, w którym oddano do użytkowania dwieście dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt osiem mieszkań. Podał te dane G U S za rok dwa tysiące dwudziesty. I cóż to oznaczało? To oznaczało, że był to pierwszy raz w trzeciej Rzeczpospolitej, w którym budownictwo mieszkaniowe przebiło poziom z czasów gierkowskich, kiedy to był prawdziwy boom mieszkaniowy i tych mieszkań oddawało się naprawdę dużo, a dużo to mam na myśli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym oddano do użytkowania dwieście siedemnaście tysięcy mieszkań. Więc to, co działo się trzy lata temu, Państwo macie porównanie, to co działo się trzy lata temu na rynku nieruchomości w Polsce, czyli pojawia się dwieście dwadzieścia jeden tysięcy mieszkań w ofercie i to, co dzieje się obecnie, że sprzedało się czterdzieści jeden tysięcy mieszkań, a do kolejnej sprzedaży, czyli mamy pierwszy kwar-, pierwsze trzy kwartały tego roku, sprzedało się czterdzieści jeden tysięcy mieszkań, a teraz do sprzedaży trafiło dwadzieścia osiem tysięcy mieszkań, czyli mamy niecałe sto tysięcy mieszkań, które być może zostanie zakupione przez nowych właścicieli.
I cóż, cóż tutaj się dzieje? Kolejna informacja, jaką możemy wyczytać ze stron Głównego Urzędu Statystycznego, to jest informacja, iż o ponad dwadzieścia procent spadła na rynku deweloperskim liczba nowo rozpoczynanych inwestycji, co wiemy, że nie tak dobrze wróży na przyszłość. I jeżeli posłuchamy na temat tego, jak wypowiadają się na przykład dyrektorzy sprzedaży dużych deweloperów, weźmy pod uwagę na przykład Develia, to tutaj dyrektor sprzedaży tej spółki wprost mówi, że popyt przewyższa o jedną trzecią, że popyt przewyższa o jedną trzecią podaż. Popyt przewyższa podaż o jedną trzecią, czyli to jest dosyć duży wskaźnik. A oczywiście wynikiem tego jest szybka wyprzedaż tych nieruchomości, które znajdują się w ofercie deweloperskiej. I idźmy dalej, moi drodzy, z sytuacją na rynku nieruchomości. Czyli musimy sobie te wszystkie dane pozbierać, jakoś uszeregować, nadać im jakiś status ważności, żeby jakieś predykcje robić wobec tego, co będzie się działo dalej na rynku nieruchomości. Oczywiście już na naszym kanale wcześniej mówiliśmy o, program, o takim programie uruchomionym w roku ubiegłym, program Kredyt dwa procent. I on to był już taki pierwszy zwiastun, który dał części osób impuls do tego, aby myślały o zakupie nieruchomości. Kolejna sprawa to Rada Polityki Pieniężnej obniżyła we wrześniu stopy procentowe o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktów procentowych. I to jest kolejny impuls dla potencjalnych kupujących, którzy chcą stać się właścicielami nieruchomości. W związku z tym, że Rada Polityki Pieniężnej realnie wpływa na to, co dzieje się na rynku nieruchomości przez obniżanie bądź podnoszenie stóp procentowych, co powoduje zwiększanie albo zmniejszanie się zdolności kredytowej klientów, co przekłada się następnie na popyt na mieszkania. I teraz jest właśnie on ogromny. Ten popyt na mieszkania staje się coraz większy za sprawą tych dwóch programów, tych dwóch spraw, czyli pierwsza sprawa to jest program e, kredyt dwa procent, a druga sprawa to jest zwiększenie zdolności kredytowej osób, które nie mogą korzystać z kredytu dwa procent, natomiast będą starały się o finansowanie takie z banku bez dopłat. Tradycyjny, zwykły kredyt hipoteczny, mają taką możliwość, ta grupa odbiorców się powiększa. My jako Polacy jesteśmy mocno przywiązani do własności, do nieruchomości i bardzo chętnie tutaj stajemy się właścicielami nieruchomości, czy to przeznaczonych na własne cele mieszkaniowe, czy to przeznaczonych właśnie pod inwestycje, czy na wynajem. I te obniżki stóp procentowych oznaczają ogromną rzeszę klientów, których będzie ogromną, no zdecydowanie większą rzeszę klientów, których będzie stać na kredyt mieszkaniowy. Jeżeli mamy tak duży popyt, on, ten popyt wpłynie oczywiście na ceny nieruchomości, a ceny nieruchomości idą w górę, niestety w tempie dwucyfrowym. My już jakiś czas dłuższy, kilkanaście lat jesteśmy na tym rynku nieruchomości.
I tak obiektywnie, znaczy subiektywnie raczej, bardzo subiektywnie ze swojej strony zaznaczam, że naszym zdaniem taką dobrą sytuacją na rynku nieruchomości jest sytuacja, w której ceny zmieniają się rok do roku na rynku polskim około sześć procent, czyli te ceny się zmieniają rok do roku około sześć procent, wartość nieruchomości wzrasta około sześć procent. Natomiast tutaj mamy rok do roku wzrost cen nieruchomości w takim no, galopującym tempie, można powiedzieć, takim zastraszającym i niepokojącym tempie, bo nawet dwucyfrowym i tutaj przyjrzyjmy się temu, co się dzieje na rynku nieruchomości, bo pojawia się pewien kłopot. Kłopot ten polega na tym, że taka mm, pobudzona mm, część społeczeństwa, która dostała taki impuls do zakupu nieruchomości, wyrusza na ten rynek nieruchomości, tutaj decyduje się na zakup nieruchomości, załóżmy dla siebie, musi się spotkać po pierwsze z tak bardzo ograniczoną podażą i wyszukiwać nieruchomości w bardzo ograniczonym zakresie, które się pojawiają na rynku. Po pierwsze, liczba nieruchomości oferowanych przez deweloperów skurczyła się jeżeli około dwadzieścia pięć procent, jeżeli mamy na względzie ostatnie dwanaście miesięcy. Czyli liczba oferowanych mieszkań przez deweloperów skurczyła się dwanaście, dwadzieścia pięć procent, przepraszam. Jeżeli popatrzymy na dane, które nam e, zaserwował taki serwis Rynek Pierwotny, pokazuje on wprost, że w Krakowie średnia cena ofertowa nowych lokali wzrosła w ciągu roku o dwadzieścia pięć procent do niespełna dwudziestu pięciu tysięcy złotych za metr kwadratowy. Oczywiście, jeżeli bierzemy pod uwagę sierpień ubiegłego roku i sierpień bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To jest ten przedział, który analizujemy, czyli mamy wzrost cen nieruchomości w ciągu tych dwunastu miesięcy o dwadzieścia pięć procent. To jest bardzo niepokojący wzrost, ale właśnie spowodowany tą dysproporcją między popytem a podażą. Ponadto na rynku krakowskim zmniejsza się podaż mieszkań, gdyż spadła ona od początku roku o czterdzieści cztery procent. Więc mamy zupełnie kuriozalną sytuację, w której popyt nie spotyka się z podażą, a ceny nieruchomości rok do roku rosną o dwadzieścia pięć procent. To jest rynek krakowski. Przyjrzyjmy się temu, co dzieje się w innych dużych miastach. Na przykład w Trójmieście jest drożej o dwadzieścia dwa procent, czyli jeżeli bierzemy znowu ten przedział czasowy, sierpień ubiegłego roku do sierpnia bieżącego roku, tutaj ceny zmieniły się o dwadzieścia dwa procent i za metr kwadratowy mieszkania w Trójmieście średnio należy zapłacić około czternastu tysięcy złotych. To są bardzo duże już podwyżki cen, a także bardzo wysoka stawka <clears throat> przepraszam, za metr kwadratowy nieruchomości w Trójmieście. Zobaczmy, tutaj wysuwa się na czoło też Szczecin, gdzie ceny zmieniły się o osiemnaście procent, czyli rok do roku ceny wzrosły o osiemnaście procent i w Szczecinie należy zapłacić już około trzynastu tysięcy złotych za metr kwadratowy. Warszawa natomiast tym razem nie wysuwa się, nie jest w czołówce tych wzrostów, gdyż, gdyż od ubiegłego roku do roku bieżącego wzrost cen nieruchomości nastąpił o piętnaście procent, przy czym cena za metr kwadratowy w Warszawie jest najwyższa, bo jest to ponad już piętnaście i pół tysiąca złotych za metr kwadratowy nieruchomości. Jeżeli tutaj, moi drodzy, ktoś z Was kupował lub sprzedawał nieruchomości w ostatnim czasie, to proszę bardzo, napiszcie w komentarzach, przy jakiej cenie. Oczywiście te ceny ofertowe i ceny transakcyjne różnią się nie, nieco, więc to też trzeba mieć na względzie. Natomiast tu, tutaj musimy się poruszać już przy Warszawie, jeżeli ktoś wymyślił sobie, że zakupi na przykład dla siebie albo dla swoich dzieci nieruchomość w Warszawie, raczej na przykład taką kawalerkę, przysłowiową kawalerkę trzydziestometrową dla studenta czy dla osoby pracującej na start w życie, to myślę, że może się już pożegnać z takimi marzeniami, że kupi nieruchomość w granicach około trzystu tysięcy złotych za taką nieruchomość. Raczej tutaj trzeba się liczyć z wydatkiem no, już bliżej pół miliona złotych za nawet tak małe mieszkanie, no, za mieszkanie jednopokojowe bądź za mieszkanie małe dwupokojowe. Więc drodzy Państwo, jesteśmy w sytuacji, w której w stolicy naszego pięknego kraju, naszego kraju, w którym się dzieją tak duże zmiany na rynku nieruchomości, musimy się liczyć z kwotą no minimum czterysta tysięcy złotych za małe mieszkanie. I teraz jeszcze weźmy pod uwagę to, co się dzieje, to, to na co zawsze powołuje się Rada Polityki Pieniężnej, czyli cel inflacyjny. Tutaj Rada Polityki Pieniężnej oczywiście uzasadniała te podwyżki stóp procentowych tym, że jest bardzo wysoka inflacja. I teraz środowisko wysokiej inflacji, my w którym funkcjonujemy, będzie ono nadal utrzymywało się jeszcze przez wiele miesięcy. Wątpię, żeby za miesiąc czy za dwa ten cel inflacyjny został osiągnięty i to przekłada się na stosunkowo wysokie stawki czynszów najmu, bo summa summarum, podsumowując to wszystko, o czym powiedzieliśmy, te programy, które się pojawiły, one fun- i ta obniżka stóp procentowych, one funkcjonują stosunkowo niedawno na rynku polskim. To mamy zmiany stóp procentowych z września i mamy program Kredyt dwa procent z ubiegłego roku. Natomiast weźcie Państwo pod uwagę, że nie wszyscy zdążyli kupić te nieruchomości, więc część osób nadal jeszcze wynajmuje nieruchomości. Jeżeli mamy taką, a nie inną sytuację polegającą na tym, że jest bardzo dużo osób zmuszonych do wynajmu nieruchomości, Tutaj również popyt często nie spotyka się z podażą, czyli mamy dużo osób, które chcą wynajmować nieruchomości, bo nie stać ich na kredyt hipoteczny i muszą się mierzyć z tym, że stawki za wynajem są stosunkowo wysokie. Do tego w ostatnim czasie nastąpiły dosyć drastyczne podwyżki, jeżeli chodzi o media i nastąpiły wysokie, znaczące podwyżki kilkunastu albo kilkudziesięcioprocentowe związane z utrzymaniem nieruchomości, takie jak wzrost czynszów administracyjnych czy wzrost podatków od nieruchomości. Wszystko to powoduje wzrost, realny wzrost stawek najmu. Oczywiście, jeżeli przyjrzymy się tak bliżej temu, jak wyglądają stawki najmu, czyli że często w dużych miastach stopa zwrotu z wynajmu dla właściciela, jeżeli mówimy teraz o tym, jak wygląda sytuacja właściciela, dla właściciela nie jest aż tak bardzo satysfakcjonująca, bo często ta stopa zwrotu wynosi około pięć procent, załóżmy w Krakowie wynosi około pięć do sześciu procent, a niektórzy się godzą nawet ze stopą zwrotu cztery procent, to nie jest to aż tak atrakcyjna stopa zwrotu, jeżeli mamy z tyłu głowy inflację, która w tym momencie szaleje w naszym pięknym kraju. Natomiast oczywiście jesteśmy w stanie wyszukać nieruchomości, które generują wyższą stopę zwrotu. My na przykład kupujemy lokale użytkowe, które generują wyższą stopę zwrotu, czy kupujemy odpowiednio dobrane nieruchomości w Warszawie, które przeznaczamy na wynajem, które generują dwucyfrową stopę zwrotu. To jest, to jest ten punkt widzenia właściciela. Natomiast jeżeli przejdziemy się na drugą stronę, tej, tej trans-, tej, jesteśmy drugą stroną tej transakcji, czyli jesteśmy tym, który decyduje się wynająć jakąś nieruchomość, to tutaj rzeczywiście te koszty wynajmu są zdecydowanie wyższe. Sama tutaj sprawdzałam, jak, jaki byłby koszt utrzymania na przykład w stolicy teraz studenta, który studiuje na studiach dziennych, koszt wynajęcia mu pokoju, koszt takiego godnego życia. Myślę, że tutaj bardzo, bardzo tak skromnie żyjąc, wynajmując pokój, opłacając jakieś przejazdy, trzeba się liczyć z budżetem około dwóch i pół do trzech i pół tysiąca złotych, żeby taki student mógł funkcjonować. Oczywiście nie wliczamy tutaj opłat za studia, z tego względu, że już bardzo trudno jest osobom, które przyjeżdżają do Polski na studia do stolicy, znaleźć na przykład pokój jednoosobowy w centrum za tysiąc złotych. Raczej to będą obrzeża naszej stolicy. Mówię z doświadczenia, mamy około dwieście dwadzieścia najemców w Warszawie i w okolicach, więc widzimy, jak te ceny się też zmieniają. I teraz mamy taką sytuację, w której część osób, które być może jest jakoś mm, zmęczona, może już ten koncept wynajmu nieruchomości u nich wygasł, być może widząc te zmiany cen nieruchomości zdecyduje się na sprzedaż, a być może będzie bardzo wiele osób czekało jeszcze na dalsze wzrosty cen nieruchomości. Zobaczymy, rynek, rynek to zweryfikuje. Być może właśnie ta rzesza osób, które mają nieruchomości zakupione z takim przeznaczeniem na najem, zdecyduje się uwolnić je na, uwolnić, uwolnić, czyli przeznaczyć na sprzedaż i w ten sposób niejako będziemy mogli trochę tutaj zminimalizować te negatywne skutki tego, że popyt ze podażą się nie spotyka. Moi drodzy, to takie moje krótkie przemyślenia na temat tej sytuacji obecnej na rynku nieruchomości. W najbliższą sobotę, jeżeli jeszcze macie czas, to zapraszamy Was na szkolenie dwudniowe, sobota, niedziela, bezpieczne flipy, a następnie będziemy mieć w, w listopadzie szkolenie Pieniądze zakopane w ziemi. Tutaj na rynku nieruchomości gruntowych również nastąpiły dosyć duże zmiany. Zmieniły się przepisy na temat nabywania nieruchomości rolnych, więc myślę, że to Wam zaktualizuję w najbliższym czasie. Żebym już tutaj zupełnie nie straciła głosu, to odpowiem tutaj na pytania pana Mariusza i będę się powoli z Wami żegnać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do zadawania ich w komentarzach, postaramy się na nie odpowiedzieć. No i jak tylko głos wróci, to postaramy się nagrywać dla Was nieco więcej. Tutaj pan Mariusz napisał, że kredyt dwa procent nie tylko uruchomił popyt, ale uruchomił spekulacyjny pęd na nieruchomości. Tak, rzeczywiście tutaj się częściowo z panem zgadzam, dlatego że w Warszawie bardzo dużo nieruchomości, które mogły być przeznaczone, czyli mogły być kupione w ramach tego programu, została, była rezerwowana, czyli część osób nie miała pewności, czyli potencjalnych kupców nie miała pewności, czy rzeczywiście ten kredyt dwa procent zostanie uruchomiony. W związku z tym nastąpiła fala takich umów rezerwacyjnych. Tutaj pan Mariusz pisze dalej, że liczba skurczyła się tylko na trzech rynkach, jak Warszawa, Kraków, Wrocław, a poza tymi trzema miastami jest zastój sprzedażowy. No tak, tylko proszę pamiętać, że Warszawa, Kraków, Wrocław odpowiadały za bardzo dużą część tego rynku. Powiedzmy, że to było około sześćdziesiąt, a czasami nawet siedemdziesiąt procent transakcji realizowanych w tych największych miastach. I tutaj jeszcze taki komentarz. Inflacja to tak naprawdę tylko proces, w którym bogaci prześcigają biednych w walce o ograniczone zasoby. Być może tak, zostawiam to Państwu do komentarza. Jeżeli Państwo będziecie mieli czas i ochotę, to oczywiście zapraszam jeszcze raz ponownie na spotkanie z nami, które odbędzie się w Warszawie, w centrum Warszawy. Będzie to szkolenie Bezpieczne Flipy. Opowiemy, jaką strategię my tutaj przyjmujemy, jeżeli chodzi o sprzedaż nieruchomości, które nieruchomości przeznaczyliśmy teraz do sprzedaży, a które jeszcze w tym momencie nie przeznaczamy do sprzedaży, co jest tego powodem. Jak wyszukujemy nieruchomości, w jaki sposób je remontujemy i wszelkie nasze takie sekrety i jak zarabiamy na tych nieruchomościach. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Myślę, że dla, dla Państwa będzie ciekawie.
I cóż, i dla osób, które są zainteresowane inwestycjami w grunty, zapraszamy w listopadzie na szkolenie z gruntów. Mamy już chyba dwadzieścia osób zapisanych, także myślę, że i Was nie może zabraknąć. Ja jeszcze raz przepraszam Was za tak mało stabilną sytuację, jeżeli chodzi o nagrywanie w ostatnim czasie naszych filmów, natomiast no tutaj e, głos troszeczkę odmówił współpracy, więc mam nadzieję, że e, będzie lepiej. Jeszcze raz dziękuję Wam za wysłuchanie tego, co chciałam powiedzieć na temat nieruchomości. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, Agnieszka Piesto.